Siemaneczko wszystkim, ja jestem Krawc, a to jest kolejny odcinek z naszej serii z Wiedźmina 3 Next Gen. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sobie zadaniom, które mamy do wykonania w Białym Sadzie. Poszukamy śladów. Na razie poszukamy śladów, a później zobaczymy. Także zobaczmy, co przytrafiło się Kowalowi. Okej. No na razie to nic tutaj za bardzo nie widać. Ale gdzieś przecież muszą być te ślady, nie? Tam coś się... O, mamy. Mamy ślady i je zbadamy.
To opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu.
Idźmy śladami i sprawdźmy.
Ślady butów. Męskie, duży rozmiar.
Lecimy, lecimy. Okej, o tutaj coś znowu mamy.
Smród ludzkich szczyn i wódki.
Okej, czyli ktoś się upił. Później pęcherz nie wytrzymał i musiał niestety oddać mocz pod drzewko. Co za świnka.
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Pewnie tak. O, jest jakaś skrzynka. Wędka nie, ale te oreny jak najbardziej.
Sama już nie wiem, nabierać czy nie nabierać.
Na czymś zupę trzeba ugotować.
Kiedy Tosław mówi, żeby tej wody nawet...
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec.
To co, może pójdziesz do studni w chaczach?
A gdzie?
Z tego wszystkiego zgubił buty.
Już wolę się pochorować, niż mieć z duchem do czynienia.
<laughs> Okej.
Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
No zobaczmy, co się tutaj wydarzyło.
Krwawił, ale niezbyt obficie.
Sobie proce i upoluję niedźwiedzia.
Rana powierzchowna.
No to od tych utopców, nie? Które go zaatakowały na pewno.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Zrobię sobie proce i upoluję niedźwiedzia.
A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręci.
Tutaj coś mamy.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźma.
Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
To nie. Chłopka sobie posiedzi. O! Jest!
Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są, a krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię?
Nie.
Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Nie ma mowy.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spokój i chodź za mną.
Dobrze, że Geralt potrafi uspokoić takich pijaczków.
Muszę przeprosić. Iść przeprosić.
No, wypadałoby.
Odmieniec. Gościwój, wychylisz ze mną kufelek?
Siedzi diabeł na dachu.
Od teraz Derwan.
Pędzi gorzałkę po fachu.
Derwan. Nie gościwój.
Co upędzi, to wypije.
Ale jak to? Przecież wiem, jak ci dali na postrzyżyny. I co to w ogóle za imię Derwan?
Nilfgaardzkie. Moja babka była z Nazairu.
A to takie buty. To uszanowania mości, Derwanie. Niech was złote słońce prowadzi, z dala od mojego obejścia.
No, dzieje się. Niestety Nilfgaard zastraszył ludzi.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił w gacie.
No i tak to teraz wygląda.
Co się stało w górze?
Coś ty powiedział?
Świerszcze? Gryziesz czy połykasz? No, ciężko.
Posłuchaj mnie uważnie. Nigdy tej przyśpiewki nie powtórzysz. Nikomu. I z Cieszkiem masz się już więcej nie bawić.
Ale Cieszko to mój najlepszy kolega.
Cieszko to głupek, który może nas wszystkich zabić. Zobaczę cię z nim choć raz, to pożałujesz.
Ech.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hora, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Wili, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Piękne te zbroje Nilfgaardu, nie?
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż. Więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
No cóż, wojna rządzi się swoimi prawami, nie? <laughs> Teraz cię dopiero we wsi polubią. Nie no, surowa kara.
Surowa kara.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść.
Zobaczymy, no.
No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
Okej. Zabawy z ogniem mamy zrobione. To fajnie, podoba mi się to. Co tu jeszcze mamy? Zaginiony w akcji. I licho przy studni.
Od tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
Na pewno to tych śliwek.
Odmieniec.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
No dobra, polecimy jeszcze tego.
Kręci. Tak było.
To zadanie zaginiony w akcji zrobić.
Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
Zobaczymy. To chyba na tym polu bitwy będzie. Coś mi świta takiego. Ale to zaraz się przekonamy. O, tutaj walczyliśmy z tym gryfem, co Vesemir został ranny.
Płotka nie tak szybko. Dalej.
Za mocno. Za daleko polecieliśmy.
Naprzód.
Naprzód, naprzód.
Przestań piszczeć, Huzar. Poszukamy pana później, jak już będzie bezpiecznie.
Czego krzyczy?
Często rozmawiasz ze swoim psem?
To nie mój pies, tylko brata, Bastiena. Chociaż teraz to już chyba mój. Widzisz, Bastien bił się w wielkiej bitwie z czarnymi tu pod wsią zaraz. I od tego czasu słuch o nim zaginął. Mówiłem mu, zrób jak ja. Utnij sobie palec albo dwa, to cię nie wcielą. Ale bał się, cholera jasna.
<laughs> Dobry sposób, no. Ech. Sprawdzałeś pobojowisko?
Na twoim miejscu rozejrzałbym się na pobojowisku.
Byłem tam. Morze trupów i trupojadów. Słyszałem kiedyś, że boją się ognia, więc próbowałem przegonić się pochodnią. No i gówno prawda, powiem ci. Gdyby nie huzar, zeżarłyby mnie żywcem.
Prawda,
Słuchaj no, zgaduję, że nie nosisz tych mieczy od parady. Obroń mnie przed gulami i pomóż znaleźć Bastiena, a dobrze zapłacę.
no dobra, pomożemy chłopinie w potrzebie.
Dobrze, pomogę ci. Tylko od bitwy minęło już ładnych parę dni. Szanse, że znajdziemy twojego brata żywego, są małe. Bardzo małe.
Co ty nie powiesz, ale chcę chociaż stamtąd zabrać jego ciało, żeby Bastian nie gnił pod gołym niebem razem z czarnymi.
Okej.
Spotkajmy się na wzgórzu koło pobojowiska. Dalej pójdziemy razem.
Ten tego.
Ten tego.
No!
Ciekawe, czym zawinili. Chociaż może to po tej bitwie, co się tu wydarzyła. Może być i tak.
Uuu. Naprzód!
Od razu zajrzymy. Receptury alchemiczne, super. No dobra, gdzie ten typek? Idzie.
Dobrze, że jesteś, Bastian. Jego ciało musi gdzieś tu być.
Podobnie jak ciała setek innych. Chcesz oglądać każdego trupa po kolei? To trochę zajmie.
Spokojnie. Wszystkie chłopaki z poboru z Białego Sadu namalowały sobie na tarczy mały kwiatek, żeby w bitwie z dala się widzieć. Było ich tylko paru, więc jak będziemy patrzeć za tym znakiem, zaraz go znajdziemy.
Okej.
Nie obraź się, ale zdarza się, że żołnierze porzucają swoje tarcze, zwłaszcza kiedy przegrywają.
Sama tarcza też wystarczy. Wtedy huzar zwietrzy ślad i nas poprowadzi. No chodź! Im szybciej to załatwimy, tym lepiej.
No dobra, sprawdźmy to.
Ile trupów, a wojna dopiero się zaczęła.
Butelka wody.
To ten?
Nie, niepodobny.
Okej.
No i co, huzar? Czujesz pana? Ech, ciągle nic. Zwęszył go! Huzar zwęszył Bastiena! Ho!
Super, ale gule są do rozwalenia. Okej. Poużywamy sobie trochę znaków.
Kurde. A, bo ja włączyłem ten podwyższony poziom sobie. No ale tak czy siak. Dobra, dobra. Lecimy za tym pieskiem. Za huzarem, czyli. Okej. Jest jakaś chatka. Zobaczmy, co w tym domku.
To jeszcze nic! Mój porucznik kazał nam na komendę chodzić do latryny. Ostrzeliwują nas balistę, a on tylko: żołnierz z pełnym żołądkiem do bitwy iść nie może. Macie siedzieć, aż wysiedzicie. Wyobrażasz sobie? Bałwan.
<laughs> Przestań już. Żebra mnie bolą, jak się śmieję.
Trzeba założyć opaskę uciskową, ale to później. Jak wytłumaczysz, o co tu chodzi.
Bastien, on cię pojmał, ten Nilfgaardczyk?
Nie. Uratował mi życie. Dostałem w bok, potem w głowę, ale także przestałem widzieć. Rosyn wpadł na mnie, jak czołgał się przez pobojowisko. Ma skręconą kostkę. I tak ślepy prowadził kulawego, aż znaleźliśmy tę chatę.
Okej.
Zabieram cię do domu. Trzeba zająć się twoimi ranami.
Nie zostawię tu Rosyna. Sam tu zginie. A do swoich iść nie może. Zdezerterował. Powieszą go.
A jak znajdą go u nas, wtedy powieszą wszystkich razem z moją Lisję. Nie ma mowy. Czarny zostaje tutaj.
Nie no, ja uważam, że trzeba pomagać, no.
Gdyby nie czarny, Bastien już by nie żył. Więc może mu pokaż, że Nordlingowie nie są dzikusami, za jakich nas mają w Nilfgaardzie.
No, da mu się ubrania po ojcu, przyuczy do pracy w polu. Tylko ten akcent, no. Ale niech będzie. Zabiorę jego.
No i dobra.
Dzięki, Wiedźminie. Twoja nagroda. I niech bogowie cię mają w opiece.
Tak.
No dobrze, mamy kolejne zadanie wykonane. Pełne nie. Mamy te dwa poboczne zrobione, nie? Okej. Czy na mapie coś widać jeszcze dodatkowego? Okej. Na mapie nic dodatkowego nie widać. No ale zadania poboczne dwa zostały zrobione. Także może jest tu gdzieś po drodze. Mieliśmy ten znak zapytania, nie? Może tam coś znajdziemy ciekawego. Zaraz zobaczymy. Tylko że to chyba nie w tą stronę. Płotka, chodź tu.
Dalej, Płotka, dalej!
No zobaczmy.
Zabić, oddać, truchło zakopa! Chodź do wujka! Niedobrze.
Ajajaj. Trochę są mocni, nie powiem, że nie.
Poddaj się!
Nie.
O, w pizdę jeża!
Pięknie. Dwóch rozwalonych. Został jeszcze jeden.
Boli? Ma boleć!
Co ma boleć? Nic nie boli. Pierożek i mała pałka. A tutaj mamy nilfgaardzki długi miecz i floreny. Średnio, myślałem, że będzie coś więcej. No ale może uda się coś jeszcze pozbierać. Jakieś roślinki czy coś. Co tutaj mamy jeszcze?
No dobra, to tym miłym akcentem dzisiaj sobie gierkę zakończymy. Jeżeli odcinek Wam się spodobał i to jak wykonaliśmy to zadanie, czyli pomogliśmy nie dość, że rycerzowi z Białego Sadu, to jeszcze temu Nilfgaardczykowi i pomogliśmy dla krasnoluda znaleźć osobę odpowiedzialną za spalenie niestety jego kuźni. No. Kara, jaka go spotkała, była dość surowa, ponieważ został powieszony. No, ale bywa i tak, niestety za czyny trzeba odpowiadać. Także jeżeli odcineczek Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, które oczywiście codziennie o 15 na moim kanale. I widzimy się i słyszymy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć!